Ej, dobra, wyrzuciłem swój telewizor, bo znalazłem coś, co jest totalnie lepsze od takiego zwykłego telewizora. To małe cacko, które znajduje się w tym pudełku, ma niby wyświetlić mi obraz na całą ścianę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W zestawie z tym oczywiście są różne inne rzeczy, takie jak taki pilot, jak od zwykłego telewizora oraz kabel zasilania. Dobra, podłączyłem to tutaj do przewodu i zobaczymy, jak to pięknie wygląda. Popatrz na to, ja jestem w ogóle w szoku, bo żaden z tych narożników nie jest w żaden sposób zamazany i mało tego, mam tutaj zapalone światło, a ten projektor wygląda po prostu idealnie. Ten projektor był znacznie tańszy niż ten telewizor, a ma już wbudowanego Netflixa, Disneya, App Store. No i mogę na nim również oglądać T V N i T V P, więc tak naprawdę jest znacznie lepszy niż taki telewizor. Mam tutaj też port H D M I, więc mogę go podpiąć jak do zwykłej konsoli oraz mam tutaj również port U S B, więc mogę do niego podłączyć myszkę, klawiaturę, cokolwiek tylko tak naprawdę chcę. Dobra, odpalam YouTube, puszczę nam jakiś losowy film i zobaczymy, jak to wygląda. No i wow, zobacz, jak to wygląda. Przypominam, że ten telewizor jest droższy niż ten projektor, a ten projektor jest znacznie ładniejszy niż taki zwykły telewizor.
Land of smoking volcanoes. Land of crystal clear beaches.
Wow! A najlepsze jest w nim to, że jest w pełni przenośny i mogę również oglądać obraz na ścianie. Mało tego, mam wbudowaną automatyczną korekcję obrazu, więc automatycznie ustawia swój idealny kąt, żeby zawsze wyglądał idealnie, nieważne gdzie wyświetla ten obraz. No popatrz na te kolory, to wygląda po prostu pięknie.
Terraced rice fields toward the sky.
Jeżeli chcesz wiedzieć, skąd zamówić ten projektor, to napisz projektor w komentarzu, a powiem ci, skąd właśnie idzie zamówić takie cudeńko.
A cloud of smoke rising from a silent volcano.
No i wow, wygląda to po prostu pięknie.
Rituals.